Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, <clears throat> módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest środa trzydziestego pierwszego tygodnia zwykłego i liturgia słowa prowadzi nas do czternastego rozdziału Świętego Łukasza. Konkretnie rozważamy dzisiaj wiersze od dwudziestu pięciu do trzydziestu trzech. Tam ze względu na uroczystość Wszystkich Świętych i wspomnienia wszystkich wiernych zmarłych, to trochę opuściliśmy w tym rozdziale czternastym. Tak, opuściliśmy przede wszystkim taką ważną przypowieść Pana Jezusa o zaproszonych na ucztę, niemniej jednak <clears throat> przez to słowo, które Jezus kierował do nas w tych dniach dwóch ostatnich, to i tak Jezus dużo powiedział o zaproszeniu. Zaraz do tego wrócimy, tylko najpierw wysłuchajmy Ewangelii dzisiejszej. Wielkie tłumy szły za Jezusem. On zwrócił się i rzekł do nich: Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Kto nie nosi swego krzyża, a idzie za mną, ten nie może być moim uczniem. Bo któż z was, chcąc zbudować wieżę, nie usiądzie wpierw, a nie oblicza wydatków, czy ma na wykończenie? Inaczej, gdyby założył fundament, a nie zdołałby wykończyć, wszyscy, patrząc na to, zaczęliby drwić z niego. Ten człowiek zaczął budować, a nie zdołał wykończyć. Albo który król, mając wyruszyć, aby stoczyć bitwę z drugim królem, nie usiądzie wpierw i nie rozważy, czy, czy w dziesięć tysięcy ludzi może stawić czoło temu, który z dwudziestu tysiącami nadciąga przeciw niemu. Jeśli nie, wyprawia poselstwo, gdy tamten jest jeszcze daleko, i prosi o warunki pokoju. Tak więc nikt z was, kto nie wyrzeka się wszystkiego, co posiada, nie może być moim uczniem. Tak, to dzisiejsza Ewangelia. I właśnie ona jest no, bardzo mocno umiejscowiona w kontekście zaproszenia, zaproszenia na ucztę, zaproszenia na zaślubiny, zaślubi, zaproszenia właśnie do zaślubin, do zaślubin z życiem, do, z życiem, które mi proponuje Bóg. Bóg mnie zaprosił, Bóg mnie zaprosił, żebym był istotą żywą, zaprosił mnie do życia. Zaprosił mnie do istnienia takiego, jakim, jak On istnieje. Do istnienia we wspólnocie, we wspólnocie osób, prawda, do tego, żebym był istotą żywą, prawda, codziennie to zaproszenie do życia do mnie dociera.
Właśnie. I do tego, żebym się spełnił tak jak Bóg, spełniał się tak jak Bóg właśnie w życiu, w istnieniu. I Pan Bóg też jakby w Jezusie nam objawia, znaczy nie jakby, tylko Pan Bóg w Jezusie nam objawia, że u Pana Boga to jest tak, że dla Niego życie równa się miłość. Nie? Bóg, który jest miłością, no, no miłość żyje wtedy, kiedy kocha, nie? Więc dla Boga życie równa się miłowanie, równa się kochanie. Życie to są relacje. Nie? Życie Boga to są relacje między Ojcem i Synem, Duchem Świętym, uczta, uczta zaślubiny, do której Bóg nas zaprasza. To jest właśnie no, pielęgnowanie czy budowanie właśnie takich relacji, w jakich żyją osoby boskie. My jesteśmy zaproszeni do tych relacji, do trwania w tych relacjach, do budowania tych relacji, prawda? I no, do tego jesteśmy zaproszeni. I to jest właśnie uczta Boga, prawda? Trzy osoby pogrążone właśnie we wzajemnych relacjach, relacjach miłości. Dlatego Jezus zostawia nam na ostatniej wieczerzy jedno jedyne prawo, abyście się miłowali jak ja was. To jest bardzo ważne stwierdzenie, jak ja was. To ciągle trzeba do tego wracać, jak ja was. Że tutaj cały czas w centrum jest On, Jezus. I właśnie dzisiejsza Ewangelia, no Jezus to pokazuje, zresztą to jest oczywiste, naturalne, logiczne, że nie mogę być uczniem Jezusa, jeżeli to nie On jest w centrum. Mało tego, nie dam rady właściwie. To, to nie jest tak, że Jezus stawia jakieś warunki, prawda? Bo jeżeli Jezus stawia warunki przyłączenia się do Niego, no to znaczy, że jednak rację mieli faryzeusze, bo faryzeusze, uczeni w piśmie, uczeni w prawie, arcykapłani cały czas próbowali sprowokować Jezusa, żeby On się przyznał, że jednak są jakieś warunki do, do wchodzenia w relację z Nim, że, że są jakieś warunki wstępne, które człowiek jednak musi spełnić, żeby sobie zasłużyć na to, żeby być zaproszonym do relacji z Jezusem, prawda? No a relacja z Jezusem to jest automatycznie relacja z Ojcem i Synem i Duchem Świętym. Właśnie nie, nie mamy żadnego innego dostępu do Boga y, niż poza Jezusem. I każdy, kto wchodzi w jakąkolwiek relację z Bogiem, to na pewno czyni to w Jezusie, choćby, choćby nie był tego świadomy. Jeżeli my mamy, mamy przystęp do Boga tylko i wyłącznie poprzez Jezusa, aczkolwiek może się okazać, że ktoś wchodzi w relację z Bogiem zupełnie nie będąc świadomym Jezusa. Tak, to jest troszeczkę inny temat, ja tam nie chcę teraz wchodzić, ale właśnie trzeba rozumieć, że U Boga nie obowiązuje ekskluzywizm, tylko inkluzywizm. Właśnie w ogóle dzieło stworzenia, fakt istnienia ludzi wynika właśnie z tego myślenia inkluzywnego Boga, nie? Że myślenie inkluzywne to jest myślenie włączające. Myślenie ekskluzywne to jest takie myślenie właśnie budujące bariery, ochronę, takie pielęgnujące sobie poczucie, że zamykanie się właśnie w takim poczuciu, że to my jesteśmy tymi lepszymi, a reszta to, prawda, na śmieci, powinna być wyrzucona. No to jest właśnie takie myślenie ekskluzywne i to jest zupełnie obce Panu Bogu. Gdyby Pan Bóg myślał, jego myślenie byłoby choć trochę ekskluzywne, to już dawno byłoby po wszystkim, już dawno Pan Bóg by zwinął interes, w ogóle z nas zrezygnował, już by nic nie było, tylko Bóg, nie? Sobie Bóg by sobie był i by się sobie, prawda, by celebrował, jaki to jestem fajny, super, jaki jestem szczęśliwy, jaki jestem święty i w ogóle jak ten i w ogóle, nie? Natomiast Pan Bóg myśli inkluzywnie, czyli zapraszająco. Nie? Miłość jest inkluzywna, miłość otwiera się na innych, otwiera się, Bóg, który jest, otwiera się na tych, którzy, których nie ma, zaprasza ich do istnienia i do życia. Właśnie to, że ja dzisiaj żyję, że ja w tej chwili istnieję, to właśnie wynika z tego, że Bóg myśli inkluzywnie. I właśnie to myślenie inkluzywne Boga jest pozbawione jakichkolwiek warunków wstępnych, no bo jakie Bóg może stawiać warunki wstępne komuś, kogo nie ma? Jakie mógł postawić mi warunki wstępne, jeśli mnie nie było? Warunki wstępne, stworzę cię, jeśli zasłużysz. No, to jest w ogóle nielogiczne. Tak samo, tak samo w logice Boga nie mieści się, nie mieści się stawianie warunków wstępnych wobec wchodzenia z Nim w relację. Nie? Że zgodzę się na to, żebyś próbował budować ze mną relację, jeśli najpierw spełnisz to, to i to. No, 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 no. Pan Bóg nie jest nielogiczny, prawda? Nie da się najpierw udowodnić, że jestem w stanie budować relację z Bogiem, jeżeli w ogóle w tą relację nie wejdę. Mało tego, Pan Bóg w ogóle nie oczekuje ode mnie, że ja będę umiał relację budować z Nim, że ja będę umiał, że ja będę potrafił te relacje budować, bo On mnie stworzył z niczego, On pamięta, <laughs> że jestem prochem, że mnie wziął z prochu i że ja potrzebuję się dopiero tych relacji nauczyć. Właśnie. To jest coś, co nas zniechęca, to jest coś, na czym sobie tam żeruje zły duch, na czym się zasadził zły duch u Adama i Ewy. Właśnie, że zaczął wmawiać Adamowi i Ewie, przede wszystkim najpierw Ewie, że, że jest gorsza od Boga właśnie przez to, że się potrzebuje uczyć. Nie? Że Pan Bóg ją oszukał, wcale nie stworzył ją taką jak Bóg, wcale nie uczynił jej ją swoim obrazem i podobieństwem, bo jakby ją uczynił swoim obrazem i podobieństwem, to by wszystko umiała od razu, nie potrzebowałaby się uczyć. I to jest w ogóle absurd, bo nie da się inaczej, po prostu nie da się inaczej pewnych rzeczywistości wchłonąć, jak no po prostu je, ich się nauczyć, prawda? Nie da się mnie stworzyć jako mistrza życia, jako mistrza relacji, jako mistrza miłości. Można mnie stworzyć jako zdolnego do miłości, do relacji, do życia i zaprosić do tego, żebym się cierpliwie tego uczył. To ja się potrzebuję tego nauczyć. Ja jako istota żywa, istota wolna, istota rozumna potrzebuję się tego nauczyć i nikt nie jest w stanie się tego nauczyć zamiast mnie. Nikt nie jest w stanie nauczyć się radości życia, smakowania życia, radości, radości życia w relacjach międzyosobowych, smakowania tych relacji, smakowania tego, że jesteśmy razem, smakowania tego, że jestem zdolny do, do kochania, do miłości, do takich relacji, jakie widzę między Ojcem i Synem, Duchem Świętym. Nikt nie jest, nikt nie jest w stanie nauczyć się tej radości i tego smakowania tego wszystkiego zamiast mnie. Nikt nie jest w stanie cieszyć się życiem zamiast mnie. I albo ja się dam doprowadzić do radości życia, radości miłości, radości, radości z tego, że jesteśmy razem, tak? Że jestem wielkim razem Ojca i Syna i Ducha Świętego i że w tym wielkim razem jestem razem z moimi braćmi i siostrami, wewnątrz, prawda, jestem. Albo ja się tej radości nauczę, właśnie radości życia i istnienia, albo nikt nie jest w stanie mieć tej radości zamiast mnie. Ktoś inny może mieć swoją radość życia, ale nie jest w stanie cieszyć się życiem zamiast mnie. Natomiast my niestety żyjemy w takim głębokim absurdzie, prawda, że my oczekujemy, że ktoś skonsumuje życie zamiast mnie, a ja poczuję smak tego. Prawda? To jest właśnie kierunek, w jakim nas utopił zły duch, kierunek dogłębnego lenistwa, że nam się nawet nie chce żyć, ale ja chcę czuć smak życia. Że się nawet nie chcę, prawda, zaangażować w życie, ale ja bym chciał poczuć smak życia. Nie? Że ja chcę najpierw poczuć smak życia, to dopiero odpowiem na pytanie, czy ja chcę żyć. Nie da się poczuć smaku życia, jeżeli ja się nie zaangażuję w życie. Nie da się poczuć smaku bycia kapłanem, jeżeli ja się nie zaangażuję w moje kapłaństwo. Nie da się poczuć smaku bycia mężem czy żoną, jeżeli ja się nie zaangażuję w moje małżeństwo. Nie da się poczuć smaku bycia ojcem czy matką, jeżeli ja się nie zaangażuję w moje macierzyństwo czy w moje ojcostwo. Nie da się poczuć smaku czegoś bez zaangażowania w to, bez cierpliwego wchodzenia coraz głębiej w to, coraz większego zaangażowania, coraz głębszego poznawania tej konkretnej rzeczywistości. I do tego zaprasza nas Jezus. Jeżeli ja chcę iść za Jezusem, jeżeli ja chcę być Jego uczniem, to właśnie Jezus jest mistrzem życia, jest mistrzem bycia w relacji z Ojcem i Duchem Świętym, jest mistrzem życia spełnionego, radosnego.
Właśnie jest mistrzem tego wszystkiego, za czym my niby tęsknimy, tylko że my ciągle właśnie albo reagujemy lekką nieufnością wobec Jezusa, lekką podejrzliwością, że może, prawda, my coś tam wiemy lepiej jednak od Jezusa, może lepiej znamy drogę, prawda, albo zostawiamy sobie coś na boku, prawda. I tak dzisiejsza Ewangelia to tak mi się trochę kojarzy właśnie z takim ruchem, który my czasem wykonujemy i tak z automatu też tą dzisiejszą Ewangelię tak czytamy, kiedy Jezus mówi o tym, że kto chce, kto przychodzi do Niego, do Jezusa, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, i żony, i dzieci, braci, sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Nie? Że to nam pachnie właśnie warunkiem wstępnym. No właśnie to nie jest warunek wstępny. To nie może, to nie oznacza, że Jezus będzie mnie rozliczał ze spełnienia jakiegoś warunku wstępnego, tylko on stwierdza po prostu fakt, że ja nie wystarczy mi siły na to. A na co mi nie wystarczy siły? Właśnie my czytamy tą dzisiejszą Ewangelię trochę tak, jakby Jezus jawił się jako konkurencja, nie? Konkurencja dla mojej relacji z matką, z ojcem, z kim tam jeszcze, z żoną, z dziećmi, z braćmi, siostrami, z samym sobą, że jakby Jezus stawia sprawę na ostrzu noża, jakby wchodził w taką konkurencję. Otóż Jezus nie wchodzi w konkurencję. Właśnie dzisiejsza Ewangelia przestrzega po pierwsze przed tym, żeby Jezus nie był jedną z wielu propozycji. Nie? Jedną z wielu propozycji. Mamy taką tendencję, żeby traktować Jezusa jako jedną z wielu propozycji. Jezus nie jest jedną z wielu propozycji i stawianie Jezusa na równi z innymi propozycjami to się kończy trochę tak, jak właśnie w tej przypowieści o zaproszonych na ucztę, nie? Że pojąłem żonę i prawda, tutaj nie mogę przyjść, nie mogę skorzystać z zaproszenia do zaślubin. Kupiłem woły, idę je wypróbować, kupiłem pole, idę je obejrzeć, nie? Że okazuje się, że jeżeli Jezusa sprowadzi się do jednej z wielu propozycji i postawi się, prawda, w konkurencji między propozycjami tego świata, to zawsze w naszych oczach Jezus przegra. Nie znajdziemy w sobie siły, siły na to, żeby rzeczywiście być uczniami Jezusa. Dlaczego nie znajdziemy w sobie siły na to, żeby być uczniami Jezusa? Co, co nas osłabi? Osłabi nas nasza pycha. Nasza pycha, bo stawianie Jezusa jako jednej z wielu konkurencji, prawda, jednej z wielu propozycji i próby właśnie wybierania między Jezusem a czymś tam, prawda, próby oceniania, kto mi zaproponuje więcej i lepiej, to wynika już z postawienia siebie samego ponad Jezusem. Dlatego Jezus mówi, O tej bitwie dwóch królów, nie? Że ja już się postawiłem ponad Jezusem, że Jezus nie jest Panem, to ja jestem Panem, to ja oceniam Jezusa, to ja oceniam to, co On robi, to ja oceniam to, jak On prowadzi Kościół, to ja oceniam to, jakimi ludźmi się posługuje, to ja oceniam to, co On mi mówi ustami Kościoła. To ja jestem Panem, to ja jestem Królem. I to jestem już tym, który ocenia. I dlatego nie dam rady, nie znajdę w sobie siły, żeby być uczniem Jezusa, żeby cokolwiek od Jezusa przyjąć, dlatego że już się w ukryty sposób postawiłem ponad Jezusem. Właśnie to jest taki ukryty ruch węża w raju, że wąż pro, pro, prowokuje Ewę do tego, żeby Ewa postawiła się w taki subtelny, niezauważalny sposób ponad Bogiem, jako ta, która Boga tłumaczy, jako ta, która Boga broni. Prawda? Broni Boga, tłumaczy, nie? Ja już jestem ponad Bogiem. Biedny Bóg nie jest w stanie się sam obronić, sam się wytłumaczyć. Prawda? Już w ogóle sam fakt, że zacząłem słuchać innego głosu niż Bóg, to ja już w moich własnych oczach obniżyłem wartość i autorytet Boga. Nie? Bo postawiłem, ściągnąłem Boga do poziomu innych głosów, innych propozycji. Prawda? Ja w moich oczach, dla mnie, Bóg już nie jest wartością absolutną samą w sobie, która dopiero nadaje wartość wszystkiemu innemu. Prawda? Ja już postawiłem Boga w moich oczach na równi z innymi, z innymi rzeczywistościami, już jest po wszystkim, prawda? Już jest po wszystkim. I mało tego, to ja jestem tym, który stoi ponad tymi wszystkimi rzeczywistościami i ja, prawda, tutaj arbitralnie spośród tych rzeczywistości wybieram. To bardzo trzeba uważać na tą subtelność, i, bo to czasami wygląda właśnie tak jak w przypadku Ewy, no bardzo poprawnej i bardzo szlachetnej w ogóle, bo ja tu przecież Pana Boga chcę tłumaczyć, chcę Go bronić i w ogóle i, i tak dalej, nie? I to trzeba być bardzo ostrożnym, żeby się nie okazało, że biedny Pan Bóg w moich oczach no to już jest bezradny, bezsilny, on się nie potrafi sam wytłumaczyć, nie potrafi się sam obronić. I prawda, jak ja nie wezmę spraw w swoje ręce, to niestety to się wszystko zawali. No i właśnie to jest budowanie tej wieży, nieszczęsnej wieży Babel. To jest właśnie branie spraw w swoje ręce, bo ja to muszę po swojemu uporządkować, ja to po swojemu muszę Pana Boga wytłumaczyć, ja po swojemu muszę Go obronić, prawda? Ale tak naprawdę okazuje się zawsze, że ja już nie bronię Boga, nie bronię Chrystusa, tylko bronię swoich wyobrażeń, swoich idei, swoich oczekiwań, tego, co mi się wydaje. Ja już nie jestem uczniem. Ja już nie jestem uczniem, ja się postawiłem ponad mistrzem.
Ponad mistrzem. Już w centrum nie jest mój mistrz, tylko w centrum jest właśnie to, żeby było moje na wierzchu tak naprawdę. Prawda? Tą budowę wieży to trzeba odnieść do, do wieży Babel i właśnie bardzo uważać na to, czy ja buduję w Chrystusie, z Chrystusem i na Chrystusie, czy ja już zacząłem coś budować obok. Nie? Jezus nie jawi się jako konkurencja. Jezus jawi się jako przestrzeń życia. Tak mówiąc brzydko, Jezus się jawi jako przestrzeń życia. Albo żyjemy w Nim, z Nim, przez Niego, albo nie żyjemy w ogóle. Albo ja buduję moje relacje w Jezusie, z Jezusem i przez Jezusa, prawda? Albo te relacje będą wytrzaskane i kompletnie krzywe, prawda? I będą, i, i to będą relacje, które będą niszczyć mnie i innych, tych, z którymi próbuję te relacje budować jakby obok Jezusa. Zobaczcie, jak dużo rzeczy my robi, robimy obok Jezusa, jak mamy straszliwą tendencję właśnie, że tu jest, przepraszam, tu jest przestrzeń moich relacji z Jezusem, tu jest to, co, prawda, należy do, do kwestii moich relacji z Jezusem, tu jest Jezus, no a tu jest coś obok Jezusa, prawda? Jak łatwo my wchodzimy w taki błąd życiowy, że my sobie trzymamy coś na boku, nie? Że trzymamy sobie coś na boku, że ogólnie to ja się niby angażuję w moje życie, takie, do jakiego zaprosił mnie Jezus, ale prawda, no chętnie sobie coś tu utrzymam na boku, taką jakąś rzecz, która niekoniecznie, prawda, służy mojemu życiu, mojemu powołaniu, temu, do, do czego zaprosił mnie Jezus, ale jest mi taka miła, smaczna i przyjemna i ja tak sobie będę to trzymał na boku, nie? Albo jakąś relację będę sobie trzymał na boku, prawda, żeby sobie coś tam wynagrodzić, nie? I właśnie, właśnie to z powodu tego, że ja coś sobie trzymam na boku, jakieś uwiązanie serca obok Jezusa, obok tego, do czego Jezus naprawdę mnie zaprosił i czego naprawdę chce mnie nauczyć, właśnie dlatego, że ja pielęgnuję sobie w sercu jakieś przywiązanie obok Jezusa, obok właśnie tego, do czego Jezus mnie zaprosił, co On mi proponuje, co On chce mnie nauczyć, to właśnie dlatego ja nie jestem w stanie doświadczyć pełni spełnienia i dlatego mam wrażenie, że ja sobie muszę wynagrodzić. Właśnie zobaczcie, jak to działa w grzechu pierworodnym, prawda? Że dopóki ludzie, <clears throat> prawda, są w totalnej relacji z Bogiem i to właśnie z Bogiem, w jedności z Nim i w Nim, prawda, angażują się w Jego troskę o ogród rajski, to jest radość, to jest spełnienie, to jest szczęście. Prawda? Dopiero w momencie, kiedy się pojawia coś na boku, nie? Że Ewa, Ewa nachyla ucho do czegoś, co jest na boku. Ona jeszcze nie wychodzi z raju, ona z tego wszystkiego nie wychodzi, ona tego nie puszcza, nie zostawia, prawda? To dalej wszystko sobie jest, tylko Ewa próbuje coś tam złowić obok, nie? Jakąś drobną rzecz obok. I to jest od razu sięgnięcie w pustkę, to jest od razu zapatrzenie się w pustkę, To jest od razu, prawda, napełnianie się pustką. Dlaczego? No bo Bóg jest. Obok Boga jest tylko pustka, nicość, śmierć. To Bóg jest. To Bóg jest. Był taki grecki filozof Parmenides, ja go tak powiedzmy lubię dość. <laughs> I on za fundament swojej filozofii to przyjął takie stwierdzenie, wydawałoby się głupio oczywiste. Byt jest, niebytu nie ma. No ale zobaczcie, jak my często przekraczamy właśnie to stwierdzenie, że byt jest, niebytu nie ma. Bóg jest tym, który jest, obok Boga nie ma nic. Że próba sięgania w coś obok Boga, budowania czegoś obok Boga, nie? Sięgania po coś obok życia, budowania czegoś obok życia, to jest zawsze sięganie w pustkę, w nicość, w otchłań, śmierć, bo obok życia nie ma nic, prawda? Byt jest, niebytu nie ma. No, Parmenides takie ciekawe wnioski z tego wyciągał, na przykład, że byt jest niepodzielny. Dlaczego niepodzielny? No bo jakby byt podzielić i rozłączyć te dwie części, no to pomiędzy tymi częściami, nie? Tu jest byt, tu jest niebyt, tu jest, tu jest byt, tu jest byt, no pomiędzy co by mogło być niebyt, a niebytu nie ma. Więc nie da się bytu podzielić, prawda? No i takie różne inne, inne wnioski, ale właśnie to, to jest bardzo ważne stwierdzenie, które trzeba gdzieś tak, no, pielęgnować sobie, nie? Życie, tylko życie jest życiem. Tylko życie jest życiem, prawda? Albo ja jestem zanurzony w nurt życia, do którego mnie zaprosił Jezus i rzeczywiście pomału puszczam wszystko inne, nie? I wszystko w moim życiu jest właśnie podporządkowane Jezusowi i temu, do czego mnie zaprosił Jezus i budowane w Jezusie, z Jezusem i przez Jezusa i wtedy to wszystko funkcjonuje, prawda? Albo ja zaczynam wychodzić z tego nurtu życia, prawda, gdzieś na boki, no i wtedy to sięganie na boki, to pielęgnowanie jakichś ubocznych przywiązań, takich różnych rzeczy, to zawsze będzie pielęgnowanie śmierci, pielęgnowanie pustki, otchłani. Nie? I to mi zawsze zacznie odbierać radość życia, spełnienie w życia, życia. To zacznie mnie napełniać właśnie zniechęceniem, różnymi takimi rzeczami i to jest jeszcze na dodatek taka spirala nakręcająca się, bo to właśnie będzie mnie doprowadzać do przekonania, no przecież ja sobie muszę czymś wynagrodzić, w końcu mi się coś należy, ja się tutaj angażuję, prawda, nie, tyle robię dla Jezusa, to mam prawo, prawda, sobie to jakoś tam nagrodzić. Moją nagrodą jest to, że w ogóle zostałem zaproszony do życia. To jest moja nagroda.
A to jest właśnie ten problem, że właśnie ja ciągle staję obok Jezusa jako, jako równorzędny Jemu król, albo wręcz nadrzędny wobec Niego król. No i Jezus tak delikatnie mówi, no usiądź, zastanów się, policz dokładnie, czy rzeczywiście jesteś nadrzędny wobec mnie, czy rzeczywiście jesteś w ogóle równorzędny wobec mnie. Kwestia pokory. To, co nas gubi, to jest pycha. To, co nas ratuje, to jest pokora. Pokora to jest uznanie prawdy. Kto tu jest królem, kto tu jest panem, kto tu prowadzi, kto tu decyduje. Prawda? Właśnie łatwo, łatwo poznać, że poszedłem w jakiś błąd życiowy. <clears throat> Łatwo poznać, że już nie jestem uczniem Jezusa, że jestem uczniem samego siebie, bo moje życie staje się jakąś walką, boksowaniem, ale to właśnie to jest tak jak, yy, tak jak w dziejach apostolskich jest taka przestroga, że trzeba uważać, żeby się nie okazało, że walczę z Bogiem. Jeżeli ja mam wrażenie, że ja walczę z życiem, czy ja walczę o życie, walczę z życiem właśnie, to prawdopodobnie już walczę z Bogiem. Już przestałem być uczniem Jezusa, stałem się uczniem samego siebie. Nie? Prawda? Jeżeli ja mam wrażenie, że życie jest ponad moje siły, prawda, to właśnie już prawdopodobnie przestałem być uczniem Jezusa, stałem się uczniem samego siebie i robię wszystko po swojemu. Gdzieś tam żyję obok, próbuję żyć obok Jezusa, próbuję coś budować obok Jezusa. Nie z Jezusem, w Jezusie i przez Jezusa. I właśnie to oznacza bycie uczniem. Pierwsze, czego my potrzebujemy się uczyć, to właśnie wracanie do pokory, nie? Wracanie do pokory. Jezus nie jest konkurencją dla, dla ojca, matki, dla żony, dla męża, dla syna, dla córki, dla mnie samego. Nie jest żadną konkurencją. Przeciwnie, On przychodzi, przychodzi po to, żeby mnie nauczyć prawdziwych, poprawnych relacji z, ze wszystkimi i ze wszystkim. Nie? Tylko żeby to się stało, to On musi być absolutnie na pierwszym miejscu. Absolutnie na pierwszym miejscu pod każdym względem i z pełną konsekwencją, także pod względem wizji Kościoła, jaką miał Jezus. Kościoła, jakiego On zbudował, jakim się posługuje. Jakim się posługuje, tak. To jest taki newralgiczny punkt teraz, nie? Że właśnie my mamy teraz taką tendencję, zresztą te tendencje zawsze się pojawiały i zawsze tak naprawdę ukrywały nasze pragnienie robienia po swojemu, nie? Że próby właśnie podważania, podważania autorytetu Kościoła, papieża, prawda, nie? Że rozdzielanie Jezusa od Kościoła, no to trzeba czytać świętego Pawła, nie? Który mówi, Jezus jest głową, Kościół jego ciałem, nie da się odciąć głowy od ciała, nie da się odciąć ciała od głowy. Wszelka taka operacja, no to jest zabicie wszystkiego.
Właśnie, jeżeli Jezus jest naprawdę w centrum, <clears throat> naprawdę w centrum, jeżeli Jezus jest naprawdę w centrum, ja jestem na swoim miejscu, na miejscu ucznia, nie? To wtedy człowiekowi towarzyszy taki głęboki pokój serca, taki spokój życiowy, takie spokojne kroczenie dzień po dniu swoją własną drogą życia, zanurzenie we własne życie, nie? Zanurzenie w taki sposób, jak mnie zaprasza Jezus, nie? Wtedy nie mam wątpliwości, jak budować relacje z innymi ludźmi, jak budować relacje z tym światem. Natomiast jeżeli mi towarzyszy nerwowość, przekonanie, że to wszystko nie gra, że to jest ponad siły, że się wali, że się burzy, że to jakaś walka wielka jest ze wszystkim i ze wszystkimi, no to znaczy, że coś tu skwierczy, skwierczy właśnie na, na płaszczyźnie postawienia Jezusa w centrum. Że to najprawdopodobniej Jezus wcale nie jest centrum, w centrum są moje wyobrażenia, moje oczekiwania, czyli tak naprawdę mój egoizm. Spokój ucznia. To mistrz jest odpowiedzialny za drogę, jaką mnie prowadzi. Ja jestem odpowiedzialny za zapatrzenie się w mistrza. Tyle. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.